Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj Bóg zwrócił mi uwagę na fragment w pierwszym Koryntian dziesięć. Tak więc czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego robicie, wszystko róbcie ku chwale Boga. Kiedy żyjemy razem z Bogiem, Bóg czasami pozwala na to, żebyśmy byli postawieni w jakiejś niewygodnej sytuacji. Bóg pozwala na to, żebyśmy mieli kontakt z ludźmi, którzy powodują w nas jakieś trudne emocje i powodują w nas to, że możemy chcieć zachować się niechrześcijańsko. I Bóg czasami na to pozwala, a czasami po prostu specjalnie nas w takie sytuacje wprowadza. I warto w takich sytuacjach pamiętać, że wszystko, co robimy, powinniśmy robić dla Boga. I jeżeli, i nawet jeżeli jesteśmy w jakiejś trudnej dla nas sytuacji, mamy ochotę nie zachować się tak, jak mówi Biblia, nie zachować się tak, jak mówi Jezus, to i tak warto się starać i warto robić to z całych sił, bo nawet jeśli ludzie nie docenią naszego starania, nawet jeśli ludzie nie docenią naszej cierpliwości, naszej łagodności, pomimo sytuacji, w której jesteśmy, to doceni to na pewno Bóg. Na koniec zaś wszyscy bądźcie jednomyślni, współczujący, miłujący braci, miłosierni i uprzejmi. Nie oddawajcie złem za zło, ani obelgą za obelgę. Przeciwnie, błogosławcie, gdyż wiecie, że do tego zostaliście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Kto bowiem chce miłować życie i oglądać dni dobre, niech powstrzyma język od zła, a usta od podstępnej mowy. Niech odwróci się od zła i czyni dobro, niech szuka pokoju i dąży do niego. Oczy Pana bowiem zwrócone są na sprawiedliwych, a jego uszy ku ich prośbom, lecz oblicze Pana przeciwko tym, którzy źle czynią. Kto wyrządzi wam zło, jeśli będziecie naśladowcami dobra? Ale jeśli nawet cierpicie dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście, nie bójcie się ich gróźb, ani się nie lękajcie. Lepiej bowiem, jeśli taka jest wola Boga, cierpieć, czyniąc dobrze, aniżeli czyniąc źle. Należy pamiętać o tym, że to, jak się zachowujemy, jest wizytówką chrześcijaństwa. Jeżeli mówimy o tym, że żyjemy z Bogiem, jeżeli mówimy o tym, że jesteśmy chrześcijanami, to ludzie będą nas oceniać przez pryzmat tego, jak się zachowujemy. Będą bardziej patrzeć na owoce naszego charakteru niż na to, co mówimy. Bo każdy z nas może powiedzieć, że doświadczył niesamowitych przeżyć z Bogiem, miał wizje, sny i może nawet rozmawiał dzisiaj w nocy z Bogiem, ale jeżeli potem wyjdziemy i zaczniemy się zachowywać w jakiś nieboży sposób, w jakiś niebiblijny sposób, to wszystko to, co, to wszystko to, czego może, może rzeczywiście doświadczyliśmy wcześniej, dla ludzi nie będzie miało żadnego znaczenia. O wiele większe ma znaczenie to, jak się zachowamy, kiedy ktoś nas obraża. O wiele większe ma znaczenie to, jak się zachowamy, gdy ktoś nas o coś prosi. I wiele takich rzeczy my wiemy. My wiemy, jak się zachowywać, szczególnie jeżeli czytamy Biblię, no bo to Biblia właśnie nam mówi, w jaki sposób konkretnie powinniśmy się zachowywać względem ludzi. Ale też poprzez Biblię Bóg może nam wskazać dokładnie, co my powinniśmy zmienić.
Ponieważ każdy z nas będzie pracował trochę nad innymi rzeczami razem z Bogiem. Każdy z nas z Bogiem pracuje nad innymi rzeczami i bardzo często też jest tak, że możemy pewnych rzeczy nie widzieć, pewnych naszych zachowań nie widzieć, bo może nikt nam wcześniej nie powiedział o tym, bo może, bo może wydaje nam się, że dane zachowanie jest okej. Dlatego tak ważne jest słuchanie Boga, dlatego tak ważne jest też y, słuchanie tego, na co On nam dzisiaj wskazuje. Czytanie Biblii też w taki sposób, żeby zobaczyć, co my mamy sami w sobie do poprawy. Jeśli Bóg wskazuje ci pewne rzeczy do poprawy, to to też również świadczy o Jego miłości. Bo wiele rzeczy, które w sobie mamy, których nie chcemy poprawiać, blokują nasze błogosławieństwa. I nawet nie chodzi tutaj o to, że Bóg nam czegoś nie da, dopóki czegoś nie zmienimy. Po prostu zachowując się w pewien sposób, ludzie może nie będą chcieli dać nam pracy, może nie będą chcieli przebywać z nami jakoś blisko. Możemy powodować, możemy po prostu tak zwyczajnie powodować to, że ktoś będzie się od nas odsuwał i będziemy mieć przez to jakieś tam problemy. I Jezus chce nam pokazywać te rzeczy. Jezus chce nam pokazywać, co mamy w sobie do zmiany, po to, żeby po prostu też było nam łatwiej. I po to też, żeby nasze głoszenie Ewangelii miało większą moc. To, co ludzie zawsze zauważą, to naszą zmianę charakteru. To, że rzeczywiście coś się w nas zmienia, że jesteśmy bardziej cierpliwi, bardziej pokorni, bardziej miłosierni. To są rzeczy, które każdy zauważy. I nawet jeżeli to nie spowoduje, że ktoś od razu po tym pójdzie do Boga i odda mu swoje życie, to na pewno gdzieś to w nim zostanie. Na pewno zauważy to, że wcześniej mówiłeś dużo negatywnych rzeczy i narzekałeś, narzekałaś, a teraz to się zmieniło. Teraz mówisz więcej rzeczy, w których jest życie. Teraz z twoich ust płynie więcej słów zachęty. Nie traktujmy takich korekcji Boga jako coś negatywnego i, jako, i nie, nie patrzmy na to jako coś takiego, że Bóg się na nas w jakiś sposób obraża. Jeżeli Bóg nam coś wskazuje w naszym charakterze, to zawsze robi to dla naszego dobra. My naprawdę czasami możemy nie być świadomi, jak dużo rzeczy wokół siebie psujemy jakąś cechą charakteru. I takie trudne sytuacje, które, w które czasami wsadza nas Bóg, czyli właśnie osoby, które ciężko nam może być jakoś znieść, jakieś takie trudne, nieprzyjemne sytuacje, w których te nasze cechy charakteru, nad którymi pracujemy, łatwiej mogą się aktywować. To są właśnie sytuacje, które dają nam szansę jeszcze bardziej pracować nad sobą i zobaczyć, na jakim etapie jesteśmy w tej naszej pracy. Bo w wielu sytuacjach każdy z nas będzie potrafił być cierpliwy, ale są takie sytuacje, w których naprawdę niewielu ludzi będą, będzie potrafić być cierpliwymi. I I w takich właśnie sytuacjach, takich trudnych, ciężkich i wymagających, jesteśmy w stanie zauważyć, jak duży progres już z Bogiem zrobiliśmy i może co jeszcze tutaj warto by poprawić. Kiedy zgadzamy się na życie z Bogiem, kiedy oddajemy Mu swoje życie, to zgadzamy się na to, że do końca naszego życia On będzie nas korygował i poprawiał. I to jest bardzo dobra informacja, ponieważ dzięki temu mamy pewność, że z roku na rok będziemy coraz lepszymi ludźmi. Jeżeli oczywiście będziemy zgadzać się na tę korekcję, jeżeli będziemy posłuszni temu, co nam mówi. I wspaniałe też jest to, że mamy pomoc, nie robimy tego sami. Razem z Duchem Świętym jesteśmy w stanie naprawdę panować nad pewnymi cechami charakteru, panować nad pewnymi zachowaniami o wiele, o wiele lepiej niż gdybyśmy mieli robić to sami. Duch Święty daje nam siłę i moc do robienia rzeczy niemożliwych. I mając na myśli niemożliwe, również chodzi o to, że możemy się modlić o nieuleczalne choroby, o wyrzucanie demonów, czy o wiele innych nadprzyrodzonych, niesamowitych rzeczy. Warto spojrzeć też na to, że jeżeli z Duchem Świętym jesteśmy w stanie modlić się o chorych i właśnie wyrzucać demony, to tym bardziej jesteśmy w stanie panować nad swoim charakterem i przetransformowywać go. To tym bardziej jesteśmy w stanie zachowywać się dobrze w sytuacjach, które są dla nas trudne i bardzo dobrze traktować ludzi, którzy może nas dobrze wcale nie traktują. Z Duchem Świętym naprawdę możemy wszystko, z Bogiem naprawdę możemy wszystko. I warto spojrzeć też tutaj właśnie na takie trochę bardziej przyziemne rzeczy, bo czasami te trochę bardziej przyziemne rzeczy mają olbrzymi wpływ na te, na te inne, o które się modlimy. Jeśli potrafimy być posłuszni w Bogu w małym, to będziemy też potrafili być posłuszni Bogu w dużym. Jeżeli mamy wielkie marzenia odnośnie naszego życia, to warto zobaczyć, czy w tych takich mniejszych potrafimy, potrafimy zachowywać się dobrze. Bardzo często to nie my czekamy na Boga, ale Bóg czeka na nas. To Bóg czeka, aż zaczniemy poważnie traktować to, co On do nas mówi i pracować rzeczywiście nad tym, co On do nas mówi. Są rzeczy, które Bóg bardzo nam ułatwia i pewne cechy charakteru praktycznie nam odejmuje, że my prawie w ogóle nie musimy nad tym pracować, ale są takie rzeczy, które Bóg nam zostawia po to, żebyśmy pracowali nad tym, żebyśmy rzeczywiście się nad tym skupili i wykonali jakąś pracę nad tym. Jakąś pracę nad naszą cechą, cechą charakteru. I naucz się dziękować Bogu za to, że wskazuje Ci pewne rzeczy, bo naprawdę czasami gdyby On nam ich nie wskazał, to wiele, wiele błogosławieństw nie mogłoby do nas przyjść.
Więc jeżeli wiesz, nad czym pracować, to skup się na tym, poproś oczywiście Boga o pomoc i wykorzystuj momenty, w których musisz nad tą cechą jeszcze bardziej panować, żeby jeszcze bardziej się uczyć i żeby pokazać Bogu, że wszystko, co robisz, robisz dla Niego. A jeżeli nie wiesz, nad czym aktualnie Bóg chce, żebyś pracował, pracowała, to koniecznie Go o to zapytaj i zobacz, przez jakie fragmenty w Biblii Bóg mówi Ci o jakichś rzeczach charakteru, nad którymi warto pracować w Twoim życiu aktualnie teraz. Co Bóg wskazuje Ci jako pierwsze? Zobaczysz, że owoce tego będą widoczne dla wszystkich, ale co najważniejsze, będą widoczne dla Boga. I to dla Niego najbardziej powinniśmy się starać. Jeśli będziemy starać się dla Niego, to automatycznie w pewien sposób będziemy też mogli być błogosławieństwem dla innych. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czy to na Buy Coffee, czy właśnie komentując, subskrybując, lajkując. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo doceniam Waszą aktywność. Życzę Wam wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.